Sobą po meczu 1/8 finału STS Puchar Polski. Śląsk Wrocław przegrał z Rakowem Częstochowa 1-2. Z nami trener drużyny gości, pan Marek Papszun, którego proszę o podsumowanie spotkania.
Dobry wieczór. Gratulacje dla drużyny za zwycięstwo. Trzecie zwycięstwo na wyjeździe w 6 dni. No to jest duży wyczyn i trudny mecz. Gratulacje dla Śląska, naprawdę dobre zawody i dużo wysiłku ten mecz nas kosztował. Więc szacunek tutaj dla przeciwnika. Widać było po nas, że widać po nas było już zmęczenie. Nawet nie chodzi o ten trzeci mecz, tylko o 20 chyba ósmy mecz. Mamy bardzo wąską kadrę i właściwie grają ci sami zawodnicy, więc mam do nich duży szacunek, że potrafią się przygotować i realizować kolejne cele, bo gramy na trzech frontach i z całkiem niezłym skutkiem. I to tyle.
Dziękuję. Prosimy o pytania Łukasz Ciona na start.
Dzień dobry, witam serdecznie panie trenerze, Łukasz Ciona, kanał sportowy i Cioną po oczach. Na początku rzeczywiście chciałem pogratulować zwycięstwa, bo Śląsk atakował, natomiast to Raków strzelił bramki, to też jest spora sztuka, szczególnie ładnej urody gol Makucha. Czy to charakteryzuje właśnie te dobre drużyny, mimo że to nie był najlepszy mecz, ale jednak no, przekonujące zwycięstwo i awans do kolejnej rundy, to pierwsze pytanie.
Tak, jak grasz tak często, no to trudno, żeby ten poziom był tak wysoki jak w ostatnich dwóch spotkaniach. Więc liczy się, żeby wygrać taki mecz trudny właśnie i żeby pokazać nie tyle charakter, co odpowiedzialność, taką dużą dyscyplinę, bo my tak naprawdę się wybroniliśmy w polu karnym często przez takie rozwiązania systemowe, blokowanie strzałów. Tych strzałów, tak jak patrzyłem na szybko, jedna drużyna oddała 18, druga 17, z tego 3 celne, więc ta obrona pola karnego była w obu zespołach na bardzo wysokim poziomie. Ciężko było stworzyć sytuację. Sytuacja było 2-2 takich czystych. Więc ten mecz, no, tak jak te duże statystyki, był po prostu na styku. My wykazaliśmy się większą jakością w tych decydujących momentach, bo właśnie z tych 3, 4 szans, nie, no powiedzmy, nie z tych tylko padły bramki, ale no wszystkie bramki piękne, można powiedzieć, takie jakościowe i Warchoł chyba strzelił, tak? To też był zawodnik Rakowa, więc to się wszystko zgadza.
Warchoł, tak, dla Śląska. Wszystko na swoim miejscu.
Tak, więc no tak, ta jakość tutaj finalnie zdecydowała.
Trenerze, wybieram się na Cypr i tak pół żartem, pół serio, czy się zobaczymy na Cyprze, czy już nie? Czy to ostatnia niedziela, chociaż dzisiaj mecz nie w niedzielę.
O, kurczę, no to jest, no nie chciałbym wchodzić w ten temat dzisiaj, bo to jest trudna sprawa.
Okej. Dzięki, panie trenerze, gratuluję zwycięstwa.
Dziękuję. Czy mamy jeszcze pytania?
Dziękuję.
Proszę, Karol Bugajski.
Dobry wieczór, panie trenerze. Karol Bugajski, Przegląd Sportowy. Gratuluję tego zwycięstwa i zapytam o zmianę, o okoliczności zmiany Jonathana Brauta Brunesa, bo on wydawał się zaskoczony. Czy to było jakieś nieporozumienie, czy on faktycznie dawał do zrozumienia, że jeszcze by sobie pograł dzisiaj?
Tak, to Johnny jest takim ambitnym zawodnikiem, on chce grać wszystko od deski do deski, to charakteryzuje takich piłkarzy klasowych. Oni się nie zadawalają, że jedną bramkę strzelił i schodzi. To Lopez taki sam był przez lata trudny pod tym kątem do prowadzenia, bo każda zmiana była ryzykowna, że tak powiem. <clears throat> I trzeba było studzić emocje. Ja to traktuję pozytywnie bardzo, nie? Bardzo pozytywnie i Johnny był zaskoczony, bo minut jeszcze było sporo, ale wydawało mi się, że tak siadł fizycznie, a no musieliśmy pracować, musieliśmy nadążyć nad Śląskiem, bo wyglądał tak świeżo, tak rzeźko, więc no postanowiłem zmienić jego, no i to była dobra decyzja w tym meczu, że zostawiłem Makiego. Finalnie to nam się opłaciło, ale oczywiście tu on ma pełne zrozumienie później do tej decyzji. Wygląda to może tak wizualnie nie najlepiej, ale tu nie ma złej krwi, po prostu to jest ambicja zawodnika do tego, żeby grać, żeby mieć szansę na kolejne bramki po prostu. To też jest taka pazerność i to mi się podoba.
Czy są jeszcze pytania do trenera? Proszę, Marek. Tylko poczekaj chwilkę na mikrofon.
Dobry wieczór, panie trenerze. Marek Białowąs, Ekstraklasowe Przemyślenia. Gratuluję zwycięstwa. Zwycięzców wprawdzie się nie ocenia, ale ja tutaj poruszę wątek straconego gola. Trzeci mecz z rzędu ze straconym golem. Co ciekawe, rozpoczynacie, można powiedzieć, strzelanie. I od czego to zależy? Od czego to wynika? Czy to zmęczenie, o którym trener wspominał, daje się we znaki i zawodnicy już w końcówce i w drugich połowach po prostu nie mają zbytnio sił? Czy może dekoncentracja, rozkojarzenie, że te czyste konto nie zostało po raz kolejny zachowane przez defensywę i golkipera Rakowa? Dziękuję.
No myślę, że kilka przyczyn jest. No oczywiście chciałoby się na zero, szczególnie Zychu jest zdenerwowany, jak nie gramy na zero, bo on z kolei jak Bruneś chce strzelać, a Zychu nie chce puszczać. <laughs> Więc to jest też dobry objaw, bo był wkurzony po Arce. Dzisiaj trochę mniej pewnie, bo był trudniejszy mecz, tak globalnie. No ale Śląsk zasłużył po prostu dzisiaj na tą bramkę. Swoją postawą, swoją taką odwagą <clears throat> i dobrą jakością, bo my dobrze oceniliśmy ten zespół jako taki zespół, który i klub w ogóle ekstraklasowy, no bo ten klub powinien być w ekstraklasie, ale oczywiście za zasługi nikt wam tutaj tej ekstraklasy nie podaruje i musicie to wywalczyć i później w tej ekstraklasie funkcjonować, ale no ja pamiętam dopiero co Śląsk wicemistrzowski, <clears throat> więc na to uczulaliśmy zawodników, żeby nie myśleli, że to będzie proste, łatwe spotkanie i cieszę się, że właśnie no byli odpowiedzialni, bo dzisiaj nam sporo brakowało, jeżeli chodzi o grę. Ale tak jak mówiłem już w szatni, no, jak zdobywasz trofea, zdobywasz puchary, to takie mecze po drodze się trafiają. To jest ważne, żeby to wygrać.
Dziękuję. Chyba nie ma więcej pytań. Za chwilę druga część konferencji.
Dziękuję bardzo. Dobranoc.